Siemaneczko, chciałem wam powiedzieć, że serio ta masa będzie już poważna. Masa is real. Dobra, to może zacznijmy od jakiegoś kontekstu. No, jak można zauważyć, na moim kanale był film Ostatnia Redukcja i, i był jeszcze film później, był film Masa. I nie powiem, no trochę nie wyszło. Trochę można powiedzieć, że trochę masa nie wyszła. I po prostu byłem na siłowni. Podszedł do mnie e, mój oczywiście idol Kondziogoat. Insert e, Ups pose e, Mike Israetel e, versus Kondziogoat. E, Fart Sand Blue Lobster. I po prostu coś tam zacząłem z nim gadać. I po prostu stwierdziłem, że trzeba wziąć tą masę na po poważnie. I poszedłem dzisiaj, czyli następnego dnia po tej rozmowie, na zakupy. I można powiedzieć, że tych rzeczy trochę kupiłem. Można tutaj wstawić zdjęcie. I co? I robię serio masę. To jest już ostatni raz, w którym widzicie mnie tak dociętego. Aż tak, można powiedzieć, małego. Bo oczywiście nie tylko tłuszcz rośnie, ale też masa mięśniowa. Bez przesady. I tu można już jakieś ten pozowanie jeszcze porobić, ale to serio jest ostatnia redukcja. No teraz akurat nie piję jakiegoś wytrawnego szejka, który ma tysiąc kalorii, dwa tysiące. Tylko herbatkę, ale... Ale... Co tutaj mam? Co tutaj leży obok? Kruche ciastka, kruche ciastka. Wiecie, ile one mają w opakowaniu? Tysiąc pierdolonych kalorii. Ponad. To jest kurwa pogrom. I serio, to... To... To jest po prostu mocne. Na pewno przez następne trzy dni będzie jakiś taki na pewno mini fokus na tym, na spróbowaniu zjeść większości albo wszystkiego, co kupiłem na te parę dni i nie wiem, czy to jest możliwe. Wydaje mi się, że no jak to, jak to on właśnie powiedział, że tak, że jak to powiedział Kondziogoat, że bierzesz tak na śniadanie jogurt pitny, Tak. I bierzesz, bierzesz, idziesz do szkoły powiedzmy, bierzesz dwa banany i to już, już jest jakieś kalorii ile? Bo taki, tak, taki jogurt pitny ma z, pię- z pięćdziesiąt, siedemdziesiąt na sto, e, siedemset pięćdziesiąt go się bierze, czyli szybka matematyka. Powiedzmy, że z pięciuset, z pięciuset kalorii, dwa banany, czyli już jest siedemset kalorii. Bierzesz do szkoły, w szkole, w szkole masz ciastka kruche, tu już masz tysiąc siedemset kalorii. Później jeszcze e, po szkole wracasz, obiadek u mamy, bierzesz, w sensie no jesz i powiedzmy jakieś pięćset kalorii, tysiąc może maksymalnie. Czyli powiedzmy, że już masz dwa tysiące trzysta, dwa tysiące trzysta, dwa tysiące czterysta. Później jeszcze ten, ee, nie wiem, nie wiem kiedy to powiedział, że kie-, kiedy zjeść, ale no na pewno bierz bułkę wysokobiałkową, wysokobiałkową. Dzisiaj patrzyłem w Lidlu, jak byłem na zakupach, osiemnaście gramów białka w bułce. W sensie to wiadomo, że to białko nie jest takie najlepsze, ma gorszą wchłanialność, ponieważ to nie jest białko z mięsa takie, tylko to jest białko z pieczywa, więc no, można powiedzieć, że nie jest takie najlepsze, ale jest dobre oczywiście. I, e, tak, bierzesz to i bierzesz do tego, to jest to mięso kebabowe. Mięso kebabowe po prostu bierzesz do bułki i z tego też masz ileś kalorii. To mięso, to mięso też widziałem, że chyba ma no też tysiąc kalorii. Masz kolejne tysiąc pięćset, masz już cztery tysiące kalorii. Bierzesz sobie, jeszcze robisz jakieś, nie wiem, powiedzmy albo shake jakiś, albo on tam mówił, że te bułki na parze, ale no bułki na parze, no nie wiem. Dużo węgli, to też to jest, tak można się trochę po-, napychać tym i nie wiem. Więc ich akurat nie kupiłem. Ale no to, to jest, to jest, to jest dobry plan. Mniej więcej tego postaram się utrzymać. Jeszcze oczywiście do, powiedzmy, że właśnie do tego, do tej bułki jeszcze jakiś sosik właśnie se kupiłem. Taki z Fanexa. Tysiąc wysp. Tysiąc wysp jest, no to, to jest, to jest super sos. Już można powiedzieć, że ga-, <laughs> gadam, gadam trochę tak o niczym, ale nie wiem. Dobra, to chyba szybkie pozowanie i wydaje mi się, że trzeba się pożegnać z takim mocnym docięciem.
Eee, na rzecz oczywiście czegoś lepszego, na rzecz masy. Bo to nie pójdzie na nic. Nie pójdzie na nic. <laughs> Jo pierdolę, patrzę na tych ciastkach w ogóle. Nutrition score E. No, w sumie się nie dziwię. czterdzieści procent pisze czekolada, no to masz tego dwieście dwadzieścia, to masz z osiemdziesiąt, z osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt gramów czekolady jakoś. Prawie jak cała taka tabliczka taka mała. Jakie są takie tabliczki po sto gramów, ale no to nie... O czym ja gadam? Będzie, będzie jutro prawdopodobnie odcinek z tego, jak jem, z tego, jak to wygląda. A teraz po prostu ostatnie pozowanie. Wiem, że ostatnio tych pozowań jest dużo, ale nie wiem. Nie wiem. Jestem za bardzo estetyczny, żeby nie pozować. Jestem za bardzo docięty, jestem za bardzo zajebisty, kurwa.